Niezwykły jest ten opis wydarzenia, jakie, o jakim słyszeliśmy przed chwilą z Ewangelii Świętego Łukasza. Chrystus naucza. Jest w jakimś domu, słuchają go ludzie, przybyli nieraz z odległych zakątków ówczesnej Palestyny, a nawet spoza niej. I naraz chcą do niego dojść ludzie dźwigający sparaliżowanego człowieka. Nie mogą się do Chrystusa dostać, więc co robią? Wchodzą na dach, a te dachy przecież były zwykle robione z gliny, z trzciny. Nie trudno było zatem ten dach jakoś od góry rozerwać i spuszczają na noszach właśnie tego schorowanego człowieka. Spuszczają, nie mówiąc nawet nic, dlaczego to czynią, ale dla Jezusa i dla otaczających go apostołów i słuchaczy sprawa była oczywista. Uzdrów go, pomóż mu. Ale za tym niemym wołaniem kryła się ogromna wiara tych ludzi. Najpierw tego sparaliżowanego człowieka, że jeżeli ma gdzieś szukać ratunku u siebie, to tylko w Jezusie Chrystusie. Ale w tym wydarzeniu ukazuje się także wiara ludzi, tych mężczyzn, którzy nieśli jego, tego sparaliżowanego łoże. Cały wysiłek, żeby nieść, a potem ten zawód, że nie mogą stanąć twarzą w twarz przed Chrystusem, ale nie ustępują. Wchodzą na dach, rozrywają go, spuszczają chorego przed oblicze Pana Jezusa. To szczególny obraz, moi drodzy, Kościoła. Obraz Kościoła, który żyje mocą Jezusa Chrystusa.
który tej mocy doświadcza dzięki wierze, jaką pokłada, że jedynie w Jezusie Chrystusie jest ocalenie. Ocalenie od tego nieszczęścia, jakim są grzechy, powodujące to, że między człowiekiem a Bogiem tworzy się jakaś bariera. A jednocześnie u tych ludzi widać i w Kościele, który wierzy w Chrystusa, widać także wiarę, że On, Chrystus, jest w stanie pomóc także i ocalić od nieszczęść związanych z chorobami, nawet bardzo poważnymi, takimi jakby, jak na przykład ten paraliż. Zbliżać się do Chrystusa z wiarą. Zbliżać się razem. Razem pomagając sobie w wierze. Ponieważ ci mężczyźni, tak wytrwale niosący owego sparaliżowanego człowieka, a potem spuszczający go z góry na dół przed Chrystusa, pomagali temu sparaliżowanemu człowiekowi. Pomagali mu dojść do Chrystusa i w ogromnym stopniu przyczynili się do zaistniałego cudu. Chory mężczyzna odzyskał pełnię swoich władz, najpierw duchowych. Pan Jezus przebaczył mu jego grzechy, ale także odzyskał władzę w sparaliżowanych dotąd jego cielesnych członkach. Odszedł pełen radości, jako w pełni zdrowy człowiek na duchu i na ciele. Drodzy siostry i bracia, zwłaszcza wy, drogie dziewczęta i chłopcy, którzy pragniecie przyjąć sakrament bierzmowania. Powiedzieliście przed chwilą, pragniecie go przyjąć, ponieważ chcecie żyć zgodnie z chrześcijańską wiarą. Chcecie ją głosić światu.
Pragniecie umocnienia w swojej wierze dzięki łaskom Ducha Świętego, które za chwilę na was zstąpią w sakramencie bierzmowania. Chcecie swoją wiarę umocnić poprzez mądrość, która sprawia, że łatwiej będzie mocą Ducha Świętego rozeznać wasze życiowe wybory, zrozumieć, co jest naprawdę dobre i co jest złe. To właśnie dar mądrości, z którym powiązany jest dar męstwa. Bo przecież nie tylko wystarczy wiedzieć, co jest dobre i co jest złe, ale niekiedy wielkiego zaparcia się siebie wymaga to, żeby opowiedzieć się za dobrem, niekiedy trudnym dobrem, a odrzucić zło, które tak często przyjmuje kłamliwie postać dobra. Pragniecie, pragniecie także umocnić się w wierze poprzez dar umiejętności i dobrej rady. Te dwa dary są dane oczywiście bierzmowanym, ale są darem szczególnym Ducha Świętego po to, by służyć innym, właśnie w umacnianiu tych innych w wierze, na wzór owych mężczyzn dzisiejszego fragmentu Ewangelii Łukaszowej, pomagającym schorowanemu, sparaliżowanemu człowiekowi. Bo sami doskonale wiecie, drogie dziewczęta i chłopcy, ilu dzisiaj ludzi, także spośród waszych kolegów, koleżanek, to ludzie zagubieni, nie potrafiący ani najpierw dobrze odróżnić między złem a dobrem, a jednocześnie bardzo często wewnętrznie słabym, których, którym brakuje siły wewnętrznej, by opowiedzieć się za dobrem, za tym, czego Pan Jezus od nas oczekuje i o czym czytamy w Jego Ewangeliach. Dar dobrej rady, umiejętność radzenia innym to dar, który macie otrzymać właśnie po to, by innych w wierze umacniać, innych do Chrystusa przyprowadzać.
Tak jak ci mężczyźni, którzy przynieśli owego sparaliżowanego człowieka do Chrystusa i spuścili go przed Niego. A z tym wiąże się także dar pobożności, bo trzeba jako wierny uczeń Chrystusa żyć po Bożemu, oddając cześć Chrystusowi poprzez codzienną modlitwę, poprzez uczestniczenie w niedzielnej Eucharystii. Bo trzeba także posiąść ten szczególny dar bojaźni Bożej. Bierzmowanie także dzięki temu darowi męstwa uczy nas odwagi, kroczenia przez świat z podniesioną głową. Ile razy to przecież Jan Paweł drugi mówił, począwszy od swojego pierwsze, od początku swojego pontyfikatu: nie bójcie się, nie lękajcie się. Istotnie chrześcijanin, uczeń Chrystusowy, umocniony Duchem Świętym, nie ma prawa niczego się lękać poza jedną rzeczą. Ma się lękać grzechu, zła, które jeśli zostanie popełnione, będzie obrażało i Boga, i krzywdziło drugiego człowieka, i także krzywdziło sprawcę tego grzechu. Tego trzeba się bać. Słyszeliśmy dzisiaj z ust waszego księdza proboszcza bardzo znamienny fragment podsumowania wizytacji kanonicznej, jaka miała miejsce tutaj prawie pięćdziesiąt lat temu, czterdzieści siedem dokładnie. Wizytacji, którą przeprowadził ówczesny arcybiskup metropolita krakowski kardynał Karol Wojtyła. Mówił o rdzeniu, o zdrowym rdzeniu tej waszej parafialnej wspólnoty. Ale mówił także o tych, którzy są daleko od niej, albo dość obojętni wobec tego, co tutaj się dzieje. Drogie dziewczęta i chłopcy, przyjmując sakrament bierzmowania, bierzecie na siebie odpowiedzialność, by tworzyć właśnie ten zdrowy, silny rdzeń waszej parafialnej wspólnoty.
Właśnie po to, by innym pokazywać, na czym polega prawdziwie szczęśliwe, sensowne życie, jeżeli ono jest dążeniem do Boga Ojca. Jeśli ono jest dążeniem do Boga Ojca w naśladowaniu życia Jezusa Chrystusa, jeżeli to wszystko dokonuje się w mocy Ducha Świętego. Przyjmując sakrament bierzmowania, moi drodzy, zaciągacie także szczególne zobowiązanie wobec Kościoła, aby głosić Ewangelię wszystkim tym, którzy są daleko, dla których Ewangelia i zawarta w nich prawda jest czymś nie do końca zrozumiałym ani oczywistym, aby przyciągać do Chrystusa tych wszystkich, którzy są obojętni na Jego Ewangelię. Wielkie zobowiązanie, które zanosi, zaciągacie właśnie dzisiaj. A jednocześnie, moi drodzy, kiedy patrzę na was, na wasze krzyże zawieszone na waszych piersiach, które są pamiątką dzisiejszego wydarzenia, jedynego w waszym życiu, bo bierzmowanie przyjmuje się tylko raz. Tak jak raz tylko przyjmuje się chrzest. Te krzyże mają być pamiątką tego dnia, ale mają być także zobowiązaniem, przypomnieniem tego wszystkiego, co Pan Jezus uczynił dla nas wszystkich, także dla was, drogie dziewczęta i chłopcy, oddając swoje życie za was i dla was, po to, abyście byli szczęśliwymi, pełnymi Bożego pokoju dziećmi najlepszego Ojca. Na tę miłość wyrażoną w, na w krzyżu Pana naszego Jezusa Chrystusa trzeba odpowiadać własną miłością. A jednocześnie ten krzyż jest zawsze, był i zawsze dla Kościoła, dla każdego wierzącego członka Kościoła znakiem zwycięstwa.
Bo na krzyżu Pan Jezus pokonał, zwyciężył i szatana, i grzech, i śmierć. I pragnie bardzo, abyście wy także, drogie dziewczęta i chłopcy, to ostateczne zwycięstwo nad złem osiągnęli. Abyście to zwycięstwo osiągnęli mocą Ducha Świętego, który za chwilę rozleje nad wami i wleje do waszych serc siedmiorakie dary.